Kocham Ariego Astera. To twórca, który za każdym razem zaskakuje świeżością i zawsze trafia celnie w punkciki mojej wrażliwości, zostawiając na psychice niezbywalne blizny. To twórca kreujący wręcz terapeutyczne historie i mam wrażenie, że realnie pomagający ludziom uporać się z traumami. Wychodząc z uogólnienia, filmy Astera są dla mnie osobiście mocno terapeutyczne. To ten dziwny rodzaj kina, który dotyka podstaw jestestwa i w najmniej spodziewanym momencie uderza prosto w serce. To filmy męczące i dewastujące psychicznie, nie umiejące wyjść z głowy jeszcze długo po zakończeniu seansu, a tak się akurat składa, że jakieś czterdzieści pięć minut temu właśnie skończyłem swój seans nowego filmu Ariego Astera, czyli Bo się boi. Witam was serdecznie w Immersji, czyli w miejscu stworzonym przez pasjonatów dla pasjonatów. Ja nazywam się Paweł Śruba i dzisiaj opowiem wam co nieco o tym, dlaczego Bo się boi jest absolutnym arcydziełem kinematografii i filmem, który ewidentnie nie jest dla każdego. I jeszcze korzystając z chwili czasu, jeżeli chcielibyście pogłębić sobie troszeczkę kontekst twórczości Astera, to zapraszam was do naszego materiału będącego przejażdżką przez filmografię tego reżysera. A odnośnik wyświetli się wam gdzieś tutaj albo tutaj. Kiedy Ari Aster pojawia się po kilku latach nieobecności, to musisz jako widz przygotować się na cierpienie, ból, zmęczenie i swego rodzaju katarzis dosłownie w tej kolejności. A nawet jak już wiesz, czego mniej więcej się po nim spodziewać, to gwarantuję, że nowy film Astera cię zaskoczy i to nie raz, ani nie dwa. Bo to, co serwuje Aster, wymyka się absolutnie wszelkim ramom i prawdopodobnie zmieni ciebie jako człowieka już na zawsze. No chyba że zaśniesz albo wyjdziesz z seansu i tak też może się zdarzyć, a ja jako osoba kochająca, Bo się boi, absolutnie to rozumiem i szanuję, bo pierwsza rzecz, jaką musicie wiedzieć o nowym filmie Astera, jest taka, że to w żadnym wypadku nie jest film dla każdego. Co więcej, prawdopodobnie lwia część widowni się od niego odbije i jestem tu całkowicie poważny. Jeżeli kino artystyczne, surrealistyczne, wypakowane masą symboliki i nie dające prostych odpowiedzi nie jest twoim wiodącym gustem, to prawdopodobnie nie jest to film dla ciebie. I żeby nie było, to absolutnie nic złego, po prostu każdy w kinie szuka czegoś innego. Dobra, to jak już to ostrzeżenie mamy za sobą, to o czym Beau is Afraid jest? I słuchajcie, nie istnieje tutaj prosta odpowiedź na to pytanie, bo to film niezwykle złożony, symboliczny i bardzo otwarty na interpretację i w gruncie rzeczy to film o tym, o czym tylko zechcesz, drogi widzu. To film o człowieczeństwie, traumach, miłości, nienawiści, ale przede wszystkim to film o podróży zwanej życiem. Sam reżyser w materiałach promocyjnych określił Bo się boi żydowskim władcą pierścieni, tylko że zamiast do Mordoru bohater jedzie w odwiedziny do swojej matki.
I moim zdaniem to jak nic innego pasuje do najprostszego opisania linii fabularnej tego filmu. Punkt wyjścia jest tutaj dosyć prosty. Nasz główny bohater, w rolę którego wciela się cudowny jak zawsze Joaquin Phoenix, Beau, jest kawalerem po czterdziestce posiadającym szereg problemów psychicznych i traum i tak naprawdę średnio radzący sobie z samym sobą. Z życiem, z wszechogarniającą samotnością i oczywiście apodyktyczną matką, do której to wybiera się w odwiedziny. A droga ta, uwierzcie, jest wyboista, bolesna i stanowiąca metaforyczną drogę w głąb psychiki naszego protagonisty. To, co czyni ten film wyjątkowym, to właśnie złożoność Beau jako postaci. Jego wielowymiarowość i moralna szarość wynikająca w dużej mierze z poczucia bycia niewystarczająco dobrym i to w praktycznie każdym aspekcie. Oczywiście nic tutaj nie jest powiedziane wprost, a całość drogi oparta jest na symbolizmie i to w każdym najmniejszym detalu, czerpiąc garściami z przeróżnych mitologii, psychologii czy chociażby freudowskiej psychoanalizy. To, co wydaje się mieć w tej historii kluczowe znaczenie, to też pewien rodzaj gry z widzem i zakłamywania rzeczywistości, bo już od pierwszych sekund reżyser jasno daje nam do zrozumienia, że obejmujemy tutaj perspektywę naszego bohatera, bezwstydnie wpychając nas w jego buty i ukazując świat przedstawiony oczami jego pogmatwanego umysłu. Dużo więc tutaj surrealizmu, absurdu sytuacyjnego i groteski i od pierwszych scen ma się wrażenie obcowania ze światem, na który ktoś nałożył pewien filtr i jest to zabieg niesamowity z jednego konkretnego powodu. Mianowicie, Bo się boi jest filmem balansującym na bardzo cienkiej nitce pomiędzy czarną komedią a psychologicznym, ciężkim elevated horrorem. Z tą różnicą, że elementy komediowe nie są tutaj chwilą wytchnienia, a wręcz przeciwnie. Budują poczucie niesamowitości, osaczenia i niepokoju i dla zobrazowania, o co mi chodzi. Wyobraźcie sobie scenę, w której nagi stary dziad z penisem do kolan biega po ulicy, drąc się w niebogłosy i usiłując zamordować randomowe osoby nożem kuchennym. Generalnie, no przyznacie, koncept dosyć zabawny, operujący na swego rodzaju Monty Pythonowym rodzaju absurdu. I w filmie Astera jest dokładnie taka scena. I dokładnie zdajesz sobie sprawę z tego, że no ej, to jest zabawne i głupie i absurdalne, ale jest to ograne w taki sposób, że nie jesteś w stanie się fizycznie uśmiechnąć. Zamiast tego siedzisz zmrożony i przerażony tym, co widzisz, i takich scen w Beau is Afraid jest naprawdę mnóstwo.
Zresztą w samym filmie zarówno tematycznie, jak i fabularnie dzieje się dużo. Niektórzy powiedzieliby, że za dużo i że to przebodźcowanie jest w perspektywie trzygodzinnego filmu męczące, a ja powiem, że owszem, jest męczące, ale takie miało być. A mnogość tematyczna, jak i sam metraż jest tutaj środkiem artystycznym, mającym na celu po pierwsze wykreowanie postaci, która może mieć punkt zaczepienia z praktycznie każdym człowiekiem na świecie, o ile ten ogląda uważnie i zaangażuje się w seans. Po drugie, filmy Astera mają męczyć. Cała ich konstrukcja, i nieważne czy mówimy tutaj o Midsommar, Hereditary czy Beau is Afraid, opiera się na tym, żeby przemielić widza, sprawić, by poczuł się maksymalnie niekomfortowo, dając mu wrażenie pewnego rodzaju psychicznego poturbowania, a dodatku wyniesienia z filmu wartości dodanej w postaci odniesień przeżyć bohaterów do siebie jako indywidualnej jednostki, bo uwierzcie mi, każdy z nas jest w pewnym sensie Beau. A jeżeli już o jednostkach mówimy, to oczywiście pojawia się w Bo się boi motyw charakterystyczny dla twórczości Astera. Mamy tutaj problemy rodzinne, samotność, depresję, mommy issues i wiele, wiele więcej, a to wszystko obnażające największe obawy nas samych i wyeksplorowane absolutnie w całości. I czasem się tak zastanawiam, oglądając filmy Astera, jak duża część sytuacji czy problemów to jego wątki biograficzne. Jak wiele musiał przeżyć i czy jego filmy dla niego samego mogą być formą terapii, bo wszystko to, co pokazuje na ekranie, wydaje się być zbyt dobrze przedstawione, zbyt intymne i zbyt często przewijające się, ażeby nie było w tym żadnych własnych doświadczeń. I być może kiedyś będę miał jeszcze okazję go o to spytać, a póki co żywię naprawdę głęboką nadzieję, że Bo się boi pomogło mu rozwiązać część jego problemów i że ma się psychicznie naprawdę nieźle. Czym więc na płaszczyźnie scenariusza i tematyk, a nawet miejscami formy jest Beau is Afraid? Powiedziałbym, że to taka mikstura składająca się z Kaufmana, zeszłorocznego Bardo, późnego Gilliama z absolutnie odpiętymi wrotkami, a to wszystko wymieszane jest w idealnych proporcjach ze stylem, problematyką i wrażliwością Astera, co sprawia, że w efekcie dostajemy absolutnie unikalne wrażenie obcowania z czymś przerażającym, fascynującym i odpychającym jednocześnie. Na pewno pojawią się też głosy mówiące, że film jest za długi, że drugi akt jest przeciągnięty oraz że panuje tutaj straszny chaos i prawie każdy z tych zarzutów jest prawdą. Co do długości, to faktycznie seans jest wycieńczający, ale moim zdaniem w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Nie ma tu miejsca na nudę, to nie jest nudny film, jakby co. Nawet nie ma tu spadków tempa, po prostu ciężko jest przeżyć tyle bodźców nieustannie podczas trzech godzin i w dodatku być skupionym, a bo się boi skupienia wymaga i to bezwzględnego w każdej sekundzie.
Na szczęście forma filmu hipnotyzuje i jak już dacie się złapać, to nie spojrzycie na zegarek ani razu, gwarantuję wam to. Z kolei co do chaosu, najbliższe porównanie, jakie mi się w tym wypadku nasuwa, to zeszłoroczny Babylon Damiena Chazelle'a, który też zresztą kocham nawet bardziej niż Beau is Afraid. Bo wiecie, ten film jest bardzo chaotyczny, ale w tym chaosie jest metoda. Nie zapominajmy, że w końcu eksplorujemy meandry umysłu głęboko zaburzonego człowieka, jego myśli, przeżycia, przemyślenia. Chaos jest tutaj nierozerwalnym elementem podejmowanej tematyki, po prostu. W dodatku koniec końców wszystko dostaje tutaj naprawdę fajny, satysfakcjonujący payoff i układa się w logiczną całość na zasadzie pewnego strumienia myśli. Tak po prostu działa umysł. Film jest jego tylko i wyłącznie wizualną reprezentacją. Koniec. Kropka. Wizualnie, Bo się boi, to jedna z najpiękniejszych rzeczy, jakie widziałem w kinie kiedykolwiek. I tutaj pozwolę sobie na taką leciutką dygresję. Bo wiecie, ja bardzo szanuję Gutek Films, które to jest dystrybutorem filmu. Uważam, że robią naprawdę ogromną, kolosalną robotę, jeżeli chodzi o popularyzowanie kina artystycznego u nas w kraju. Jednakowoż uważam, że brak dystrybucji Bo się boi w IMAXie to fatalna decyzja. Po pierwsze dlatego, że film był kręcony IMAXowymi kamerami, więc w samym założeniu reżysera to był właśnie format docelowy. Po drugie dlatego, że za granicą właśnie w tym formacie dystrybutorzy puszczają ten film. Po trzecie dlatego, że IMAX po prostu podbiłby wizualne wrażenia po tysiąckroć i zresztą sam rozważam podróż do Niemiec, żeby właśnie tak Bo się boi obejrzeć. Być może w następnym tygodniu mi się uda. Bo wiecie, puszczanie tego filmu w zwykłym kinie to trochę tak jakby Awatara dwa oglądać na smartfonie z porysowanym ekranem. No niby można, ale po co i jaki w tym sens? Brak chociaż jednego seansu dziennie w IMAXie to jest moim zdaniem absolutna kompromitacja. I przepraszam, ale musiałem to z siebie wyrzucić. A wracając do kwestii technicznych i wizualnych, wow, wielkie wow. Paweł Pogorzelski, odpowiedzialny za zdjęcia do Bo się boi i do poprzednich filmów Astera zresztą też, jest absolutnie niesamowity. To po prostu człowiek do zadań niemożliwych. Już kręcenie Midsommar było niezwykle wymagające, a tutaj jest więcej, mocniej i lepiej. Kreatywność w Beau is Afraid nie ma granic, po prostu, a zbieranie szczęki z podłogi przy co drugim kadrze już po pięciu minutach filmu staje się zwykłą rutyną. Mamy tutaj niespodziewane ruchy kamery, wiecie, zmieniające perspektywę z horyzontalnej na wertykalną. Mamy kadry budowane na odbiciach, mamy sceny nagrywane spod tafli wody, a wisienką na torcie jest długaśna sekwencja animacji poklatkowej z ręcznie malowanymi tłami. I nawet nie chcę sobie wyobrażać, ile czasu na planie zajmowało ustawienie kamer, zmiana obiektywów, przygotowanie oświetlenia, wiecie, te wszystkie takie rzeczy techniczne, na które mało kto zwraca uwagę. Wiem tylko tyle, że efekt jest absolutnie piorunujący i nie dziwi mnie to, że jest to najdroższy film wyprodukowany przez studio A dwadzieścia cztery.
Bo się boi po prostu zachwyca w każdej sekundzie, a Pogorzelski po raz kolejny udowadnia, że jest jednym z najlepszych operatorów na świecie, stojąc ramię w ramię z takim Deakinsem czy Lubeckim chociażby. W pełni doświadczenia autorskiej wizji Astera pomaga też świetnie zrealizowany, miejscami naprawdę bardzo kreatywny montaż, nadający odpowiedniego tempa i uwypuklający bardzo ważny w ramach tego filmu aspekt wizualnej narracji, realizującej najdziwniejsze koncepty, które jesteście sobie w stanie wyobrazić. W sposób to przejrzysty i tonalnie spójny. Seans Bo się boi to jedno z tych doświadczeń kinowych, które trzeba zobaczyć na wielkim ekranie. I mimo tego, że zdaję sobie sprawę z tego, że film podzieli publiczność, że raczej nie zarobi, ani pewnie nawet się nie zwróci, bo był drogi, to liczę, że Akademia doceni nowy film Astera i nagrodzi go przynajmniej nominacjami w tych kategoriach technicznych. Aktorsko również jest wybitnie i oczywiście największa w tym zasługa niezawodnego i cudownego Joaquina Phoenixa, który po raz kolejny udowadnia, że jest prawdopodobnie najlepszym żyjącym aktorem i oby żył jak najdłużej i dał nam jeszcze setki takich ról. Phoenix nie gra tutaj Beau. On jest Beau i to widać i czuć. Nie wiem, jak Phoenix czuje się psychicznie po zagraniu w nowym filmie Astera, ale podejrzewam, że może to być uczucie podobne do tego, o którym mówił podczas promocji Jokera, czyli po prostu psychiczne, absolutne wycieńczenie. To jest po prostu poświęcenie dla roli i ta autentyczność, nieporadność, takie wiecie, poczucie zagubienia, aż wylewa się z ekranu. Czy to jest rola życia Phoenixa? Szczerze mówiąc, ciężko mi powiedzieć, bo praktycznie w każdej roli jest wybitny. W takim razie, czy to moja ulubiona rola Phoenixa? W tej chwili, świeżo po seansie, jak najbardziej tak. I tak jak przy okazji wizualiów mam nadzieję na chociaż nominację, tak w przypadku Phoenixa uznaję prawie za pewnik statuetkę za najlepszego aktora pierwszoplanowego, bo bez żadnego wątpienia jest to po prostu oscarowa rola. Drugi plan też radzi sobie całkiem nieźle, a na szczególne wyróżnienie zasługuje tutaj Patti LuPone w roli matki Beau oraz moje tegoroczne odkrycie Armen Nahapetian wcielający się w rolę młodego Beau. I widzę tutaj taki aktorski, nieoszlifowany diamencik i z chęcią będę przyglądał się jego dalszej karierze. I takie oto jest, Bo się boi. Niesamowicie dziwne, absurdalne, surrealistyczne i trafiające prosto w mroczne zakamarki naszej podświadomości, wyciągające na wierzch najgłębiej skryte traumy. To film, którego oglądanie boli, ale jest to ból niesamowicie oczyszczający. Beau is Afraid nie jest dla każdego, ale jeżeli trafi w wasze gusta, to będzie to doświadczenie absolutnie unikatowe w ramach kinematografii. Oczywiście, jak zawsze zachęcam do sprawdzenia samemu, nawet jeżeli nie jesteście przekonani, czy to rzecz dla was, nie próbując nigdy się nie dowiecie, więc pójdźcie do kina i obejrzcie.
Ja osobiście Beau is Afraid pokochałem i film wleciał na piąte miejsce mojej topki filmów wszechczasów. Ale ja już tak po prostu mam z filmami Astera, że żaden inny twórca nie rezonuje ze mną na płaszczyźnie emocjonalnej tak jak on. I dla mnie tym właśnie jest piękno kina. Serdecznie zapraszam Was też na nasz portal, gdzie już lada dzień przeczytacie tekstową recenzję Beau is Afraid autorstwa mojego redakcyjnego przyjaciela Stanisława Sobczyka. Zapraszam Was również do podcastu o twórczości Ariego Astera z gościnnym udziałem Borysa Nieśpielaka z podcastu Rock i Borys. Borys, jak to oglądasz, to ślę buziaczki i odliczam dni do nowych horyzontów. No i nie zapomnijcie też wpaść na nasze socjalki, gdzie możecie się spodziewać ciekawych rzeczy związanych z filmem Jestem otchłanią w dystrybucji Best Film, nad którym to objęliśmy patronat medialny. Koniecznie też dajcie znać w komentarzu, jak wam podobał się nowy film Astera, a tymczasem ode mnie to już wszystko, bo w tej chwili to już jest w pół do trzeciej w nocy, jak to nagrywam, także dzięki, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!